Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Michał PL i serdecznie zapraszam was na kolejny materiał z Battlefielda 4. Tym razem, a nawet nie tym razem, ponownie znajduję się na mapie Operacja Blokada. O Jezu! Tylko tym razem nie mamy podboju, tylko z... <laughs> Może nie, że zwyczajny hardcore, tylko pistol i knife only. Przepraszam, że się trochę zawiesiłem, ale wypadła mi nazwa po prostu z głowy. Okej, mamy tutaj po 60 hapsów. Ja mam pistolet M9 z dodatkiem Red Ring, chyba coś takiego. Okej. Fuck, fuck. Dobra, sorry, trochę to zryłem, ale blablabla. Tak czy siak. <laughs> Dzisiaj znajduję się sam, bez Adama. Adam właśnie w tej chwili skończył kręcić swojego Battlefielda 4, a ja zacząłem swojego, więc kiedy tylko on wrzuci swój materiał, też do niego zapraszam. Też ma, powiem tak, ma naprawdę dobrego skilla, fajnie to kręci, również też do niego zapraszam. Cholera, tyle mu wystarczy zdrowia póki co. Ja tutaj nie wiem jeszcze w jakiej jakości będzie wrzucony ten film. Starałem się... Cholera, troszeczkę zlamiłem to. Starałbym się raczej wrzucić ten film w 60 FPS-ach. Nie wiem, czy mi się to uda. Ale mam nadzieję, że tak. Chociaż... O nie, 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 nie. Co tutaj się dzieje, proszę państwa. Shit, shit był tam. Trzeba to zrobić troszeczkę inaczej jednak. My tutaj... Ja tu mam chyba zwykły granat M67. To był mój! O, sorry, sorry, wybacz, wybacz. Fuck, fuck! Przynajmniej tamtego przeprosiłem. No niestety to jest hardcore, mogę swojego zabić. Naprawdę, ja nie myślałem, że to jest wróg. Kuźwa, powinni się odróżniać, nie wiem, biali, czarni. <laughs> Tutaj mam MP440... Nie. O Boże, sorry, ja cały czas się zastanawiam z M1911, przepraszam, ale bardzo podobny. Bardzo podobny, jest po prostu hardcore i...
Pomyliło mi się. Tak czy siak M1911. Dam zapewne jakiś napis na początku filmu, żebyście nie pomylili się, coś takiego. Tak czy siak,
Dam ci apteczkę, no bierz!
ty tam bierz apteczkę, kurczę, kurczę. Wydaje mi się, że więcej osób zabiłem. 71 level? Tak, ja mam 71. Ale już wkrótce 72, coraz bliżej. Do, no nie do 140, bo do niego jeszcze... Bo do 140 jeszcze sporo, sporo przed nami, ale... Bardzo czekam na setny level, naprawdę. Chciałbym mieć setny level, to jest coś, co... Na co czekam po prostu. Cholera, przecież strzelałem w to. Aha, to jest chyba flara do cholery. To już nie jest flara. What, what, what? Czy... Nieważne. To był mój. Tak czy siak. Lecimy dalej. Okej, no niestety swoich <laughs> zabijam zamiast... Kurde, ale myślałem serio, że ja więcej osób zabiłem. To był wróg na pewno. 3, 2, 1.
Masz tu apteczkę, bierz.
Ja... Kurde. Fuck! G18 miał ten ogień ciągły. Ogień ciągły, tak, bo tam ma chyba 21 pocisków. Z tego co pamiętam, ale nie wiem czy dokładnie. Coś koło tego miał dosyć duży magazynek. Tak czy siak, ja praktycznie wszystko mam już odblokowane. Brakuje mi chyba jeszcze tylko strzelb, pistoletów. No. O fuck, to jest famas. Ja pomyliłem się przyciski. A, dobra. Zlamiłem to też. Czasem są takie akcje, że po prostu człowiekowi wychodzi, a czasem nie, no, niestety. Kurczę, trochę się mylę, bo dawno nie grałem właśnie na takich serwerach, gdzie jest albo only pistol, only... I tak only, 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 only. Tam był typek, widziałem. To jest hardcore, nie mogę podświetlać.
Trzymaj, pierwsza pomoc.
Hardcore to mi...
Kurde. Nie widziałem tego na ziemi, ale niestety on ma chyba 7 lub 8 pocisków ten pistolet. Więc zbyt dużo nie mogę zdziałać, ale jest dosyć dobry, więc... No w sumie, sami sobie popatrzcie. O, coś do niego odblokowałem. Mini kolimator. Może weźmy sobie. O, laser na hardcore idealny, ale na... <clears throat> What? Ja sobie zamontowałem laser, a dopiero teraz on mi się odblokował? <laughs> Nieważne. Tak samo na przykład jak dostaję jakiś nowy level, to jeszcze nie zdąży mi się pokazać ikonka, że zdobyłem złoty pakiet, a ja już go sobie otworzyłem. Wow, odkryłem Amerykę w tej chwili. Z Magnuma. Na odległości mniej niż 6 metrów zabiera ponad 80 hapsów, czyli leci na hita. Kurde, chciałem mieć tą broń, ale za 50... Nie. Ja nie mam zamiaru ginąć podwójnie, więc odmawiam reanimację. Ale serio, naprawdę, myślałem, że troszeczkę więcej tych osób zabiłem. Ale naprawdę, nie uwierzycie, wierzcie lub nie, ale przed nagrywaniem kończyłem tą rundę. To miałem staty 6 do 2 do 2, bo na końcówkę dotarłem. A teraz to co? Ledwie 4 do 8, czyli w sumie 1 do 2. Gdzie gówno, ale... Kurczę, nie, nie. O kurczę. Dobra, apteczka, apteczka jest. O fuck. O fuck. Potrzebne wsparcie. O, dlatego to już za późno. Wow. Czy to... Nikt... O. Nawet nie wiedziałem, że mogę się za tym skampić. To teraz już wiem. Fuck, fuck, fuck. Stary apteczka. A przodu, przodu, przodu. Cholera, cholera jasna. Masz apteczkę. Żyj, stary, żyj. Kurde. Przepraszam też, że może naprawdę słabo mnie słychać, ale ja cały czas...
Pierwsza pomoc, stary, bierz.
Nie! To jest to! Cały czas ogarniam to mikro. W sumie macie różnicę na tym filmiku z Adamem, a na tym, co teraz dopiero będzie na YouTubie. To jest na pewno jakaś różnica w głosie. Na pewno będę starał się cały czas coraz bardziej dochodzić do tego, aby ta głośność była idealna. Idealna wręcz.
Nie wiem, czy to dobrze, że go reanimowałem, ale... O ja... Kurczę, tutaj... Nie. Po co się wychylałem? Po co się wychylałem? Boże święty. Boże, czemu ja się wychylałem? Co to ja tutaj, to mi nawet datę pokazuje? Nie komputer oczywiście, prawda? Program. Tak jak zauważyliście, kręcę w... Jakim frapsem? Actionem. Wersją próbną, czyli taką na 30 dni. Z takim gównem, co się teraz wyświetla na górze ekranu. Tak czy siak, lepsze to niż nic. Okej. No, wychylcie się proszę. Please. O. Piknie. Magnum! Fuck yeah! Ja pierdzielę, naprawdę Magnum? Ej, ja myślałem, że jeszcze mam z dwa pistolety do niego. Uuu! Zajebiście! I tu jeszcze na odcineczku, proszę. Ale zarąbiście. Nie no, szacuneczek. Podoba mi się to. Pięknie, pięknie, naprawdę jeszcze... O kuźwa, jaka seria. Nie no, po prostu ekscytacja level hard. Nie. Ups, co moi. Ale zarąbiście. Naprawdę cieszę się super. Magnum 44. Wow! Ej, no nam zrobił wbite, no. No ludzie, no.
Masz pod nogami apteczkę, bierz!
No to był wróg, no naprawdę, serio. Fucking... Już nie byłem pierwszy. No już chciałem zdjąć tamtego jeszcze z noża. Zarąbiście, zarąbiście. Magnum 44. Coś na to czekałem, ale pewnie okaże. Pewnie wezmę go w swoje łapy i... Nie, szturmowiec. Wezmę go w swoje łapy i powiem po dwóch strzałach, że ta broń jest do dupy. Nie, ale na pewno tak nie będzie. <clears throat> Nie to, chociaż nie, to. Taki, czy może pustynny jakiś taki? Nie. Miejski może, taki czarny, taki... Mniejsza, co to za różnica. Jaki piękny. O, jest. Prawdziwy rewolwerowiec, no. No ale niestety, to nie jest broń taka na dalsze dystanse. Po prostu to jest jak strzelba, wbijasz, zabijasz.
Wbijasz i giniesz, chciałem powiedzieć oczywiście. What the fuck, miał 7 hapsów. A, chyba musiałem go tylko drasnąć niechcąco. Tak czy siak, mam Magnuma i czas sobie nim pograć. Tak to zabrzmiało, tak czy siak. Dobra, lecimy. Tutaj jest 300 kilka... Wow! Pierwszy frag z Magnuma, bitches!
Trzymaj. Pierwsza pomoc.
Kurde. Na pewno zostało mu bardzo mało hapsów. Na pewno. Tak czy siak... O, asysta zaliczona jako zabicie i teraz jakie staty? 13 do 12. What the fuck. Zawsze coś wyjdzie. Magnum. Jest! Zajebiście. Naprawdę, <laughs> sorry, że się tak ekscytuję tym, ale no... Zawsze chciałem mieć ten pistolet. Może nie, że jakoś tak... Jako taka super ekstra wypasiona spluwa. No ale ostatnia chyba do zdobycia, z tego co pamiętam, więc... O fuck! Nie! No i czym miał się człowiek bronić? Miałem co? Wyjąć Famasa i go zastrzelić i dostać bana. No, no i co? Podbramkowa sytuacja, proszę państwa. Zawsze w takiej sytuacji. Może tak. Przeładowywanie to jest coś, co naprawdę, naprawdę wkurza czasem człowieka. To już po prostu z odruchu. Ja wystrzelę dwa pociski i już chcę się nacisnąć to R, żeby przeładować ten pistolet. No ale niestety, no człowiek przeładowuje, ginie i kur... A, szlak by to. Niestety, zawsze jak wystrzelę z 2-3 pociski, to... No, trudno się mówi wtedy. No, zabierasz mi te reanimacje. Świetnie, to jest zbyt duża odległość. Powyżej 8 metrów ta broń zabiera jakieś 12, chyba 11 hapsów, coś koło tego. LOL! No ale przynajmniej wbiłem i go zabiłem, ale to nie była dobra akcja. Pamiętajcie, nie róbcie tego u siebie na swojej blokadzie. Wow, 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 wow. Nawet nie zdążyłem nacisnąć prawego przyciska myszy. I zdedałem. O Boże, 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 Boże. Ej, czemu ja tu jestem? Nawet nie wiem, ile już kręcę ten odcinek, będzie miał około 20 minut, ale kolejne nie będą tyle miały, naprawdę. Jest pełna reanimacja. Co? W ogóle jaki ja mam granat? Nie, nie będę rzucał O, jak pięknie. O, tak.
Serio? Fuck. Ej, no to są jakieś jaja, no. Co? Tylko asysta przy zabiciu. 69. Gimby. Nie no, naprawdę, zawiodłem się na tej broni. Nie no, żartuję, będę jej pewnie używał. To był G18. Spadam stąd chyba. Okej. No i widzicie? Miałem pewnie jeszcze ze trzy pociski, ale... O kurde, tak pięknie, tak pięknie. Jestem czwarty. O kurde, nie. Fuck. O kurde, znowu ten sam błąd, nie. Wycofuję się, idę naokoło. Chyba do 350 tutaj się gra, więc spokojnie, zaraz koniec. Więc to była naprawdę udana rozgrywka, nie powiem, że nie. Wypierdzielaj z jego mastraperskiego, szmato. Za to, że nie mogłem cię zabić. Okej, okej. Reanimacja za 3, 2, 1. No, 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 no. Nie, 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 nie. Lol. Ekran jak Slendermana. Zabiłem swojego? To wybacz, wybacz. Nie, nie zabiłem, nie zabiłem. Nie. Nie kłamcie mnie tu. Nie. Nie dałem, akceptuję. Nie. Nie zaliczyło. To bardzo dobrze. Czy znacznik by się wzięło? Bo nie chcę mi się zapierdzielać tyle. Tylko właśnie, jak się weźmie ten znacznik o, tam chciał plecki zrobić, tak? Coś się panu nie wyjdzie. Bo wkracza Michał PL. Uuu, jak przykro. I na tym będziemy kończyć dzisiejszy materiał z Battlefielda 4. Pamiętajcie, żeby ocenić ten materiał, zostawić łapkę, komentarz i subskrypcję dla mego kanału. O ile kanał wam się spodobał. Oczekujcie kolejnych materiałów z Battlefielda 4 na moim kanale i z innych gier. Już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
Yeah.